Nie, no normalnie miód malina. Tutaj płynie Wisła, tutaj płynie Odra, a tutaj płynie żuberek. Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj kolejny dzień remontu w chlewie. Na zewnątrz mamy prawdziwą zimę. Jest minus siedem stopni, a u, a u Wąsusia w chlewie jest prawie trzydzieści siedem stopni. Muszę trochę uchylić drzwi, bo normalnie jest trochę tu za ciepło. A jak wygląda ściana? Zaraz wam pokażę. Załatwiłem też taką cegłę, to już wam chyba pokazywałem, żeby zabudować ten kominek. Kupiłem też taką cegiełkę, akurat ta jest taka narożna, żeby zabudować ten kominek. O, to będzie wyglądać zarąbiście. Tylko żeby starczyło, bo tutaj mam trzy metry prostych i metr narożnikowych. Kupiłem też taką gąbkę do nakładania złotej farby na ścianę. Co tu jeszcze kupiłem? O, to jest fajne. Taki efekt dekoracyjny do ścian Kalahari. Efekt piasku. Już zrobiłem próbę, jak to będzie wyglądać. I właśnie tak to wygląda. Jest takie porysowane, ale powinienem odczekać parę minut i wtedy robią takie fajne się zamazy. A ja to położyłem i zaraz uciekłem do domu. No i próbowałem też taką gąbką nałożyć trochę złotej farby. Coś z tego będzie, zobaczymy. Dzisiaj zrobię tutaj jeszcze jedną próbę i właśnie odczekam te parę minut, żeby to już tak, wiecie, wiązało i wtedy robi się takie fajne zamazy. A to robiłem na żywca i wyszło jak wyszło. Sorry, ale trochę jestem przeziębiony i dlatego mam taki dziwny głos. Co jeszcze kupiłem? O, kupiłem taki lakier dekoracyjny, preparat zabezpieczający powierzchnię. Właśnie po to, żeby zrobić na tej ścianie właśnie, bo właśnie trochę się ona kruszy. Tak delikatnie, no ale się kruszy. I właśnie chcę zrobić tym lakierem, żeby to po prostu wzmocnić. I planuję do tego lakieru dosypać jeszcze trochę brokatu, bo ta ściana się świeci, o, tak jak widzimy, ale trochę za słabo. Jak widzicie, już wyschła. Ma takie fajne różne odcienie. Tak jak mówiłem, to jest od tej wody. Teraz zobaczymy tak od, pod kątem.
Wygląda zaje fajnie. Tutaj zrobiłem też taką próbę, żeby pomalować te rowki. I pomalowałem to farbą pigmentem czarnym. Ale chyba zrobię te rowki wszystkie złotą farbą. I w dzisiejszym odcinku będziemy kończyć tą ścianę. Co tu pisze w instrukcji? Czytają tylko czereśniaki. Dobra, ja nie jestem. Dosypiemy trochę brokatu, żeby było na bogato. Pewnie zastanawiacie się, czemu robię sprężarką. A to dlatego, że po prostu dosypałem za dużo brokatu. I teraz nie chcę, żeby było za dużo na ścianie, żeby ona się za bardzo nie świeciła. No i muszę od razu, jak jest mokre, go zdmuchiwać. Bo jak przyschnie, to on już jest tak mocno przyklejony, że go nie idzie nawet ruszyć. A po prostu chcę, żeby ta ściana aż tak się nie świeciła. O, widzicie? Na przykład w tym miejscu już mi przyschło. No i jest po prostu za dużo tego brokatu. A tutaj już zacząłem wdmuchiwać i już od razu inaczej na to się patrzy. Po prostu zrobiłem błąd, że wsypałem za dużo brokatu. No i teraz muszę się z tym męczyć. Ale mam nadzieję, że jak to wyschnie, to aż tak tego nie będzie widać. Tu jest już fajnie, no ale tutaj już widać takie ciemniejsze plamy. To jest właśnie ten brokat zasrany. Widzicie, człowiek całe życie uczy się na błędach.
Kurczę, miał być fajny efekt, a wyszło trochę dupa. Po prostu dodałem za dużo tego brokatu. No i teraz wiecie, za dużo też jest nieładnie. Mogłem wsypać małą garść, a ja debil wsypałem prawie pół kilo. I teraz ta ściana za mocno się świeci. No i jest brzydko. Dobrze, że wymyśliłem, żeby tą sprężarką trochę to zdmuchać. I teraz już to wygląda lepiej. Miała być fajna robota, tylko pomalować, a wyszło jak zawsze. Im łatwiejsza robota, tym gorsza. Tak to jest na budowie. Każdy myśli, że to jest prosta robota, a widzicie, wystarczy dodać trochę za dużo brokatu i z miłej, spokojnej pracy wychodzą komplikacje. Na budowie też nie jest łatwo i trzeba myśleć. Ściana już trochę wyschła i mam taki mały pędzelek i maluję w tych pęknięciach tą złotą farbą, żeby tak trochę się to odróżniało, bo brokat się świeci, no ale jak wysechł, to tak tego nie widać. O, tutaj na przykład daje więcej światła od, od tej lampy i jest po prostu tego brokatu więcej. A jak spojrzymy tam, to tego brokatu prawie nie widać. Więc sytuacja jest opanowana. Jak światło odbija, to jest brokat widać. A jak nie ma, o, tutaj światła dobrego, to tego w ogóle nie widać. I dlatego wpadłem na pomysł, żeby te rowki zrobić jednak złotem, a nie czarnym pigmentem. Dobra, biorę się za malowanie, bo tym małym pędzelkiem to trochę schodzi. Prawidłowo to powinno się nakładać strzykawką, no ale akurat tak się złożyło, że nie mam. I mam taki tylko pędzelek. Idzie trochę dłużej, no ale idzie jakoś to pomalować. Dzisiaj chcę tą ścianę skończyć i będę tak długo malować, aż skończę. To jest trochę taka zabawa dla dzieci. To jest taka zabawa, ale daje fajny efekt.
Trochę tylko to denerwuje, bo muszę dużo razy moczyć ten pędzelek. Po prostu jest za mały, no ale większym nie mogę, bo będę, wyje- bo będę wyjeżdżał za, za tą kreskę. Trochę to czasu schodzi, no ale będzie fajny efekt. Nie no, zaczyna to pomału wyglądać. Pokażę wam trochę z innej perspektywy. O. Albo jak zgaszę światło. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. O, teraz nawet trochę lepiej to widać. Tylko jeszcze nie wyschło, dlatego trochę to brzydko widać. Jak wyschną te ciapki, to jutro nagram efekt finalny. Ale to fajnie wygląda, normalnie zaje fajnie. A co dopiero, jak tam będzie u góry w suficie L E D, to dopiero da efekt na sześć z plusem. O, widzicie, jak to fajnie wygląda? Normalnie jakby to robił majster, a to robił tylko czereśniak. Znalazłem w domu taką strzykawkę i chcę spróbować, jak tym pójdzie. I co? No idzie, ale tak chyba pędzlem było nawet lepiej. To zostawia za grubą warstwę po prostu farby. Myślałem, że to będzie po fachowemu, a to dupa. Dobra, dzisiaj jest kolejny dzień. Ściana jest chyba już sucha i tak ona chyba już zostanie. Mam tu taką latarkę, żeby wam pokazać lepiej, jak ona się świeci. O, widzicie? Poczekajcie, o. Teraz jest trochę nawet lepiej to widać. A spróbuję zgasić to światło i włączę i zostawię tylko tą. O, zobaczcie, jak to z daleka pięknie wygląda.
Ty zobaczcie na ten efekt, widzicie? Tam się zarąbiście świeci. Ciekawe czemu. Teraz nawet lepiej widać te żyły albo pęknięcia, jak kto woli. O, teraz widać brokat. Zaje fajna sprawa. Już nie mogę się doczekać, jak włączę te ledy. Tylko muszę zrobić jeszcze kontakt i muszę właśnie kupić ledy. Tylko tam jest jeszcze mokre, o, w tym rogu. W tym narożniku jeszcze jest mokre, dlatego jest takie ciemne. Ale tu u góry chyba już tak zostanie. Nie wiem jak wam, ale mi to się podoba. O, widzicie jak fajnie to wygląda? Fajnie jest to właśnie, że tu jest takie ciemniejsze, tam jest jaśniejsze i to zarąbiście wygląda. Nie, no bajka. Ona jest tak fajnie pomazana. Może dlatego, że kupiłem, może przez to, że pomalowałem tym lakierem chyba trzy razy. Wczoraj raz i dzisiaj drugi raz, czyli dwa razy. Wziąłem taką pieluchę czy szmatę i oddzieliłem ten brokat, ponieważ było jego za dużo i jak teraz malowałem, to już bez tego brokatu, tylko sam lakier. Bo jakbym pomalował drugi raz brokatem, to ona by się świeciła jak psu jajca. Dobra, to by było na tyle. Jesteście ciekawi, co będę robić dalej? Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, dajcie łapkę w górę i piszcie fajne komentarze. Tutaj piszę subskrypcja dla Wąsusia.